Cześć, z tej strony Nina Zmarszczka i na wstępie zapraszam Cię do zasubskrybowania i spróbowania treningów, które są na moim kanale, ale też na mojego Instagrama nina kropka zmarszczka. Tam możesz się zainspirować treningami samodzielnymi z dzieckiem, ale też znajdziesz jakieś przepisy. Dobra, i do rzeczy, do tematu. Dlaczego pozwalam sobie na wysunięcie tak bezczelnych wniosków? Ano, mówię to z perspektywy osoby, która uczęszczała na takie zajęcia, z perspektywy osoby, która chciała pracować na siłowni i z perspektywy osoby, która prowadzi teraz osoby, które uczęszczały wiele lat na takie zajęcia. I na podstawie ich opinii wyciągam właśnie te wnioski. I kiedy chodzimy na zajęcia fitness na siłowni, jest tam niezależnie, czasami jest to grupa mm, ośmioosobowa, czasami piętnastoosobowa. Osoby, które prowadzą te zajęcia, mają za zadanie zostawić nas w przekonaniu, że to jest łatwe, przyjemne, zostawić nas taką motywacją po to, żebyśmy przyszli kolejny raz. Więc kiedy jesteśmy na tych zajęciach, osoby prowadzące nie zwracają uwagi na wiele szczegółów. Wiele osób właśnie tego chce, albo przynajmniej tak im się wydaje, że tego chcą, dlatego że to jest prostsze dla naszego mózgu. Jak coś jest łatwe, przyjemne, kiedy ktoś to tak przedstawia, my chętniej tam powracamy. Tylko teraz należy się zastanowić nad tym, czy my chcemy właśnie kosztem naszego progresu cały czas iść w to, że ktoś nam mówi sam miód na nasze uszy, czy chcemy się rozwijać. Bo jeśli chociaż troszeczkę chcemy się rozwijać, to warto się nad tym zastanowić. Kiedy osoba jest rekrutowana na takie stanowisko, nie są brane pod uwagę jej kompetencje, takie twarde, czyli te kursy, wiadomo, to jest mile widziane, żeby ta osoba miała zrobione jakieś kursy, ale na przykład jeśli chodzi o bazę anatomiczną, jest ona z gruba pomijana. Nie z grubsza, z gruba jest pomijana. Często nawet osoby, które nas rekrutują, nie mają takiej, yy, uważam, że podstawowej wiedzy. I w dużej mierze opierają swój wybór kandydata na tym, Jacy jesteśmy po prostu. Czy jesteśmy uśmiechnięci? Myślę, że przede wszystkim szukają osób nie introwertycznych, a ekstrawertycznych, które będą mówić tak bardzo hura, hura optymistycznie. One mogą nawet nie wyglądać, one mogą nawet za bardzo nie ćwiczyć. Ty możesz tak samo chodzić i ćwiczyć przez dziesięć lat i tak naprawdę nie poczujesz progresu, bo żeby poczuć ten progres, musisz, musi osoba prowadząca przede wszystkim znać się na temacie dosyć dogłębnie, w moim, w mojej opinii, żeby tobie przekazać jak najlepiej, jak najbardziej łopatologicznie podstawy. Na przykład kiedy ja byłam na zajęciach akurat z roweru, ale nie tylko na tych byłam, nie potrzebuję osobiście takiej motywacji, żeby ktoś mi mówił, że tylko teraz, dzisiaj akurat jest taki ciężki trening, ale następnym razem zobaczysz, to wszystko prowadzimy zupełnie inaczej, dajesz jeszcze trochę, nie podkręcaj sobie za słabo, yy, podkręć troszeczkę mocniej albo podkręć trochę słabiej. Zależy kto jak nas obserwuje. Jak ktoś widzi, że jest nam ciężko, to nie dopinguje nas zazwyczaj, że dawaj jeszcze mocniej, weź się tutaj mm, zmęcz, tylko właśnie weź sobie troszeczkę poluzuj. Jeśli chcemy progresu, to musimy się zmęczyć, musi to być wysiłek dla nas. Jeśli ja osobiście nie robię rzeczy, które kosztują mnie wysiłku, to też nie będę tego przekazywała innym, a żeby mm, przełamać się, muszę naprzód przełamywać swoje granice. Kiedy ja przełamię swoje granice, będę wiedziała, jak pomóc Tobie przełamać swoje. Ja jestem osobą, która lubi, kiedy jest ambitnie, jest ciężko. Ale też chodziłam na zajęcia z rozciągania, stretching. Po prostu podążamy za osobą, ale nie ma tam zwracania uwagi na naprawdę takie istotne szczegóły, dzięki którym faktycznie uzyskamy progres. Okej, my się poczujemy lepiej, na pewno, dlatego że jeśli nie rozciągamy się sami w domu, to po takim rozluźnianiu się będzie nam super przyjemnie, ale to jest chwilowe. Jeśli chcemy trwałej zmiany, to musimy przełamać naszą wygodę, bo jeśli cały czas działamy w wygodnych zakresach, to cały czas działamy w tym, w czym działamy na co dzień tak naprawdę. Dla kolejnego przykładu mogę podać zajęcia z Tabaty, gdzie, no, gdzie chodzi po prostu o to, żebyśmy, okej, poczujemy pot, bo jest energicznie, ale jeśli my będziemy na każdych zajęciach machać tymi jednokilowymi hantelkami i nikt nie pilnuje naszego progresu, to go po prostu zwyczajnie nie będzie. I ja dostałam taką opinię od osoby, którą trenuję, która od wielu lat chodzi na różne zajęcia fitness i teraz na trampoliny. I ona myślała, że po prostu jest tak zbudowana, że ona nie ma mięśni, nie będzie ich czuła, a tak naprawdę wystarczyły dwa zajęcia, to w dodatku online, gdzie przez prawidłowe ustawienie ciała na początku pracy pozwalało jej mózgowi nauczyć się nowych wzorców. Jeśli ja pilnowałam tego, żeby ona je wykorzystywała przez cały czas trwania treningu, przypominałam o tym, poczuła nagle pracę tych mięśni, poczuła, że je ma i nigdy wcześniej na żadnych innych zajęciach nie miała tego efektu. Dlatego uważam, że jeśli chcemy faktycznie pracować, a nie łudzić się, że wykonujemy pracę, dlatego że idziemy, jest fajnie, bo się spotkamy, tu dostaniemy, ktoś przyniesie czekoladkę, bo jest Sylwester, tu się pośmiejemy. No to okej, ja rozumiem, że potrzebna jest socjalizacja i wychodzenie do, do ludzi, ale jeśli chcemy poczuć te efekty, chcemy faktycznie mieć realny wpływ na zmianę jakości naszego życia, to nie mówię, że wszystkie, bo ja na wszystkich nie byłam, ale zajęcia fitness na siłowni uważam, że są ostatnim punktem może dla osób, które po prostu, rozumiem, mają multisporta i nie chcą wydawać pieniędzy w miejscach, gdzie on nie jest mm, respektowany. Ale czy to nie jest zmarnowanie <laughs> swojego czasu i po prostu potencjału? Jest coś takiego jak efekt, jak efekt początkującego i tak naprawdę na początku naszej sportowej kariery mamy największy potencjał do wzrostu. Jeśli wykorzystamy go mądrze, to, to zbudujemy sobie naj, największą bazę w najkrótszym czasie. Jeśli nie wykorzystamy go mądrze, zbudujemy bazę, ale będzie ona na niższym poziomie i już nigdy nie wrócimy do efektu początkującego. Na siłowni, na godzinie zajęć, gdzie jest piętnaście osób, nikt nie poświęci czasu na oddech na przykład. Też dlatego, że połowa osób nie będzie tego chciała, bo połowa osób przychodzi się faktycznie pobawić, po prostu, posocjalizować. Ale jeśli ty oczekujesz mm, realnej pracy nad swoim ciałem, to lepiej poszukać sobie zajęć grupowych, ale bardziej niszowych, yy, od kogoś, kto ma autentyczny przekaz, chce po prostu nauczyć. Nie chce tylko wziąć pieniądze i zostawić się z dobrym humorem i nastrojem, że ach, zrobiłem dzisiaj pracę, mogę iść. Ale żebyś faktycznie zaczął czuć, zaczęła czuć swoje ciało, mieć z nim kontakt.
Zajęcia grupowe dla mnie to jest super. Sama lubię chodzić na takie zajęcia, dlatego że dużo trenuję samodzielnie i fajnie jest po prostu też z kimś trochę rywalizować, ale nie wybieram zajęć, na których mm, nikogo nie obchodzę. Obchodzi, obchodzi ich tylko mój dobry nastrój, moje pieniądze i to, żebym wróciła, a nie to, żebym faktycznie poprawiła swoje zdrowie. Więc jeśli czujesz tak jak ja, zapraszam, możesz się do mnie odezwać śmiało. Może mogę Ci pomóc. Zostawiam w opisie link do umówienia się na bezpłatną konsultację. Możesz też się odezwać do mnie na Instagramie nina kropka zmarszczka. I łapki w górę, subskrypcja. Hulaj duszę piekła nie ma. Powodzenia. Pa!